Pomysłowa.
Zaangażowana. Charyzmatyczna. Empatyczna. Uczynna.
Dobroduszna.
Motywująca.
Pani profesor Monika Domogała jest liderem klubu wolontariatu i mówiąc o pracy nauczyciela, to przede wszystkim trzeba podkreślić o pracy lidera, czyli tego człowieka, który motywuje młodzież. I pani profesor Monika Domogała czyni to naprawdę perfekcyjnie i bardzo skutecznie. Jest ponad, ponadgraniczna, sięga na, na cały świat, na Afrykę, na Azję.
Aby rozpalić iskrę do pomagania i do fajnych akcji społecznych, bardzo potrzebny jest lider. No, pani Monika Domagała jest niekwestionowanym liderem. Myślę, że niejednego młodego zapaliła do działania, na początku czasami wbrew <laughs> pozornej woli, ale my obserwowaliśmy to z ogromnym podziwem, ponieważ to były setki młodych ludzi, którzy w własnej woli, po godzinach nauki angażowali się w szereg akcji społecznych i docenialiśmy to, wręczając przynajmniej skromną statuetkę przyjaciela Fundacji Iskierki.
Nasze hospicjum z panią Moniką współpracuje już od dwa tysiące siódmego roku. Co roku y, uczniowie pod opieką pani Moniki biorą udział w kwestach w parafiach chorzowskich, sadzili żonki, tworząc szkolne pola nadziei. Pani Monika też co roku wychodzi z inicjatywą zorganizowania dla dzieci naszych osieroconych i to Dnia Dziecka, i spotkania mikołajkowego, także nasze dzieciaki co roku są bardzo z tych spotkań zadowolone.
Cześć, mam na imię Natalia, jestem uczennicą klasy pierwszej liceum w Słowaku. Do Słowaka chodziłam również do gimnazjum i w dzisiejszym filmiku opowiem Wam o wolontariatach w naszej szkole. Mam nadzieję, że odpowiem na wszystkie pytania, jakie macie w głowie i rozwieję Wasze wszelkie wątpliwości. Zacznę od tego, że głównym koordynatorem większości akcji jest pani profesor Domogała, która jest również szkolnym pedagogiem. Są dwa rodzaje wolontariatów. Jest wolontariat stały oraz wolontariat jednorazowy. Informacja na temat wolontariatu stałego pojawia się na początku roku. Jest to głównie pomoc w nauce naszym młodszym kolegom z przedmiotu, który lubimy lub z przedmiotu, którego jest potrzebna pomoc. Wolontariat jednorazowy są to różnego rodzaju akcje, jak na przykład kwesta. Współpracujemy na przykład z Iskierką oraz z hospicjum w Chorzowie. Podczas takich kwest zbieramy na podopiecznych danej fundacji lub na ogólne potrzeby organizacji. Podczas eventów lub podczas wyznaczonych dni na ulicach miast. W naszej szkole odbywają się również zbiórki żywności, artykułów szkolnych lub karmy dla piesków i zwierząt ze schroniska. Podczas Halloween w naszej szkole co roku zbieramy na przystań Ocalenie, która również zajmuje się pomocą zwierzakom. Miałam też okazję brać udział w zbiórce żywności w, w sklepie organizowanej przez Fundację Caritas.
Wolontariatów jest naprawdę dużo. Każdy z Was może znaleźć coś dla siebie. Jest to, nie dość, że jest to forma pomocy, macie też możliwość spędzenia czasu z przyjaciółmi oraz poznania się lepiej, no i przede wszystkim zrobienia czegoś dobrego. Mam nadzieję, że opowiedziałam Wam, że teraz wiecie troszkę więcej i że zobaczymy się we wrześniu na korytarzu. Do zobaczenia.